Siemano. Nagrywam teraz traktora tu ora. Ja tu jestem od początku, a tak mi się nie chciało nagrywać. Ale zdecydowałem się. Chciałbym do niego wejść i się... Nie mam jak się zapytać, bo nie mam jak... A, jak się spytać? Łatwe. Pokazać palcem na traktora, to on zrozumie, nie? Albo kiwnie głową tak, że chodź, zatrzyma się, albo kiwnie głową, że nie. Raz w kombajnie siedziałem nawet tutaj, na dole na tym polu 2 lata temu. Jeszcze kanału wtedy nie miałem, ale siedziałem. To jest daleko. Dobra. Będziemy z takimi przerwami nagrywać ten film. Czekajcie, coś tam, widać coś. No dobra, no to. A. Kurde, Molek. Widzicie, kukurydza tu skoszona. To jedziemy do domu. Będę jeszcze u mnie na polu będzie kosić to. Zostawię to. I później nagram. Fajna sukienka. O, byłem teraz. Mój kotek wyleciał przed auto. Bardzo nieładnie. Dobra. Pa.